Witam bardzo wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z serii Fajowe Czołgi Premium. W tym odcinku ym, ósmego poziomu czołg średni japoński S T A dwa. Więc y, troszkę opowiem o tym czołgu. Oczywiście spróbuję zagrać y, jakąś bitewkę również na nim. Dzisiaj sześćdziesiąty piąty odcinek Fajowych Czołgów Premium i na razie yy, wstrzymana seria, bo już nie mam o czym robić. Wszystkie czołgi premium już omówione. Oczywiście wiem, mam sześćdziesiąt osiem czołgów premium yy, w hangarze, yy, a tylko sześćdziesiąt pięć odcinków. Jak to możliwe? Tak to możliwe, że dwa czołgi premium, czyli dziesiątotierowe yy, obiekt yy, dziewięćset siedem oraz V K niemiecka, one były w serii o fajowych dziesiątkach. No to są dziesiątego tieru. No i jeszcze jeden czołg, który nie omawiałem, to jest francuski A M X trzynaście pięćdziesiąt siedem, bo mówiłem o A M X trzynaście pięćdziesiąt siedem G F, a to są w zasadzie takie same czołgi, różniące się tylko tym, że G F ma te takie paski, nie potrzebuje zakładać kamuflażu, wystarczą mu te paski po bokach i one kamuflują ten czołg. Ok, dzisiaj S T A dwa ósmotierowy japoński czołg średni. Na początku może przyjrzę się różnicą, różnicą między tym czołgiem a japońskim y, czołgiem S T A jeden, bo to jest S T A dwa i tu mamy S T A jeden, więc zerkajmy, zerkajmy, czy są jakieś różnice. Moc silnika pięćset siedemdziesiąt koni, ym, tu mamy myk działo, a nie, działo najlepsze to to jest tu, przy-, wybaczcie, najlepsze działo, jeżeli chodzi o wieżę, mamy siedemdziesiąt, sześćdziesiąt yy, i czterdzieści dwa obrót, więc w zasadzie to jest dla nas najważniejsze, te dwa, te dwie rzeczy, czyli dane czołgu oraz działa. A więc jeżeli chodzi o czołg, to pięćset, a więc S T A jeden ma silnik mocy pięćset siedemdziesiąt koni i jeżeli chodzi o wagę, to jest niecałe trzydzieści cztery tony, maksymalna prędkość czterdzieści pięć kilometrów na godzinę i w ten sposób prezentuje się S T A jeden. Zobaczmy działo jedno, działo drugie i teraz chodźmy do S T A dwa. S T A dwa waży trochę więcej, ale ma zamontowane moduły, więc przypuszczalnie waga jest taka sama. No niestety moc silnika. Tutaj mamy ym, pięćset konny silnik, a S T A jeden ma pięćset siedemdziesiąt koni. No to jest przewaga mobilności. Maksymalna prędkość taka sama. Jeżeli chodzi o działo, już zerkamy. Działo dziewięćdziesięciomilimetrowe, czyli to działo wygląda jak to, można powiedzieć, drugie działo, nie najlepsze, tylko to drugie działo które używa S T A jeden dziewięćdziesięciomilimetrowe, tylko jak widać penetracja taka sama, na goldzie wszystko y, takie same, ale lepszy czas celowania i jak y, widzicie o wiele lepsza szybkostrzelność. O wiele lepsza. Oczywiście najlepsze działo na S T A jeden to jest to działo z penetracją dwieście osiemnaście i z szybkostrzelnością osiem, ale tutaj tak naprawdę tą szybkostrzelność mamy jeszcze lepszą niż w S T A jeden, no tylko że penetracja sto osiemdziesiąt pięć. Ym, więc działo jest ciekawe. Szybkostrzelność tego działa naprawdę jest bardzo dobra. Yy, oczywiście, tak jak mówię, no niestety moc silnika nie jest taka jak w S T A jeden, czyli mobilność zapewne yy, delikatnie gorsza. Yy, Okej. Yy, co tu by jeszcze powiedzieć na temat tego czołgu? Gdzie on w ogóle jest? Tutaj. Poczytajmy, co pisze tutaj Wargaming na temat tego czołgu. Jeden z pierwszych japońskich czołgów pierwszych lat powojennych. Został zaprojektowany na bazie pojazdów amerykańskich po uwzględnieniu specyfiki terenu w Japonii, parametrów sieci kolejowej oraz mniejszej postury japońskich czołgistów. Ten wariant prototypu oznaczał się skróconym podwoziem i podniesionym kadłubem. Zbudowano jego dwa prototypy. Czyli uwzględniono to, że ja, japońscy czołgiści są mali i tam zapewne mniej tego miejsca w środku było. No i dlatego może ten moc silnika wystarczał, jeżeli ci Japończycy tacy leciutcy byli. Słuchajcie, ja myślę, że już jest dosyć późno, dwudziesta pierwsza prawie, jeszcze zapewne trzeba coś postreamować, a więc przejadę się i zobaczymy na polach bitewnych, jak sprawuje się ten czołg. Mam nadzieję, że rzuci mnie na topa. Oczywiście matchmaking tego czołgu to jest do dziesiątych tierów. Rzuciło mnie na topa, tak jest. I cena siedem tysięcy czterysta. Oczywiście ja, propo-, ja jak są jakieś promocje na ósmotierowe czołgi premium, ja zawsze mówię, że jeżeli już macie wydać ten gold, to kupcie sobie jakiś med, tak żeby szkolić załogę. One, te medy są o wiele tańsze niż te czołgi ciężkie za jedenaście dwanaście tysięcy golda. A tak naprawdę fan jest fajny w grze tym czołgiem. Plusem kolejnym, oprócz szybkostrzelności tego działa, jest depresja działa. dziesięć stopni, czyli bardzo ładna depresja. Jak widać, przeciwnicy mają dużo T D ków, yy, ciężkie czołgi. W zasadzie mało mają takich medolajtów, więc ja przelecę się yy, na środek. Oczywiście sprawdzając od razu mobilność tego czołgu. Yy, jak widać, A czterdzieści cztery To jest w zasadzie podobna mobilność do mnie. T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, no i I S też. <laughs> Dobra, pięć przecinek osiemdziesiąt sześć czas celowania, czas przeładowania pocisku. Więc naprawdę, naprawdę nieźle i soczyście. Dużo T D ków, więc ja y, nie pokazuję się za bardzo z tamtej strony. Y, na razie zerkniemy. Aha.
射撃用意。やったぞ。
Tak, jest trafiony. Mam nadzieję, że Hellcacik mnie nie odda. Dobra, Hellcacik mnie nie oddał. Ja już przeładowany yy, pocisk.
次の射撃目標に 用意を。
O, o, ju, ju, tam mamy Tigera. Dobra, uciekłem, uciekłem. Dobrze by było mm, tego Hellcata zniszczyć. Mam nadzieję, że tam się na niego rzucą. Nie wiem, czy oni są... Yy, dobra, Hellcacik uciekł, Hellcacik uciekł. Yy, o shit, coś mi świeci. Tiger, Tiger. Uciekamy Tigerowi. Okej, znikamy. Mm, I spróbujemy teraz... Sorry, T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Mm, spróbujemy może zająć się teraz miastem, pomóc,
装甲貫通。
pomóc, o, o, świecę się. Yy, może schowam się za budynek. Jest jedna artyleria. No niestety miałem za małą szczelinkę do strzału.
射撃用意完了。砲弾直撃。違う射撃目標を探すぞ。
No tak chaotycznie trochę strzelam, ale szybkostrzelność niezła.
いいぞ。
Tutaj Tigerek na, na gąsienicach. Jaki nietrafiony strzał, oh my god. Nie wierzę. Dobra, trzeba wykończyć Tigerka.
履帯がやられた。いつ壊れてもおかしくないぞ。
Centurion jeden.
当たったぞ。
Dobra, ja trochę się tu schowam.
射撃目標解除。弾き返された。
No niestety yy, Centurion jeden to też szybkostrzelna bestia. Dobra, zniszczona. Yy, tam mamy Isu.
Dobra, przejmujemy teraz miasto. Będzie mój, będzie mój, będzie mój. Niestety nie zdążyłem.
射撃用意。砲弾直撃。
Dobra, i szybkostrzelność działa. No niestety, niestety. Dobra, opanowane, opanowane tutaj rejony. Yy, lecimy dalej, lecimy dalej. Yy, przydałoby się jeszcze zrobić jakieś obrażenia. Tak jest, są robione. Tak jest, już jest ponad, nie, jeszcze nie ponad. Jest dwa tysiące, ale tam trzeba uważać, bo mm, oczywiście wiadomo, co się... W kamień trafiłem, w kamień. On tam gdzieś był. Chowa się, chowa. Znowu w kamień. Dobra, to teraz... Teraz będą kampiące te deki na... O kurde. O fuck. On schowany. Wystaje mu delikatnie, tylko główeczka. Yy, dosłownie główeczka mu wystawała. Mm. Dobra, jedziemy teraz świecić te deki, chociaż oczywiście tam jest borsuk, borsuk, yy, który może mieć haubicę i może mnie przypieprzyć za dużą sumę. Więc tak bezpiecznie. Już borsuki. R H M tam jest, dobra, dobra. No, zasłonił, widzieliście, widzieliście, zażyrafił mi borsuka. Mm. Kurde, no słaby wynik, nawet dwa tysiące obrażeń nie ma. Borsuk, bądź mój, bądź mój.
被害を与えたぞ。
Niestety po japońsku powiedział, że nie przebiłem borsuka, ale no szkoda, szkoda. Jak widać, przyjemny czołg, przyjemny czołg do gry, jeżeli chodzi o...
機体が破損したみたいだ。装甲貫通。
Jeżeli chodzi o topkę, nie?
エンジンがやられた。
O, o, Cheeto.
速力が落ちるぞ。機体が外れたぞ。
Zabicie Cheeto.
移動可能。当たったぞ。
Aha, Cheeto, Cheeto, yy, Cheeto, Cheeto. O shit, mam rozwalony silnik. No niestety bez silnika yy, to ja daleko nie pojadę. Spróbuję yy, tego jak Tigera jeszcze od tyłu. Od tyłu, od tyłu, od tyłu. Ale bez silnika to jest fatalnie, fatalnie.
射撃用意。装甲貫通。
I jeszcze raz, może uda mi się, uda mi się.
Tak jest! Nie udało mi się. Widzieliście to, to była ta sama milisekunda strzału. Niestety mi się nie udało. No bitwa tak naprawdę moja pierwsza, ja w ogóle ostatnio rzadko gram, więc dzisiaj pierwsza bitwa niezbyt, niezbyt w zasadzie można powiedzieć wspaniała, ale zobaczmy, ile zarobi ten czołg wart siedem tysięcy czterysta golda. A więc mam dwa i pół tysiąca, dwa i pół tysiąca obrażeń, ale exp nawet niezły, bo ponad tysiąc bazowego expa to jest nieźle. Jeżeli chodzi o zarobek, siedemdziesiąt tysięcy. siedemdziesiąt tysięcy. Dobrze, ja myślę, że zarobek nie jest zły, jest bardzo dobry. Jeszcze dostałem nawet wsparcie. Oczywiście nie udało mi się nikogo zniszczyć, ale widzieliście, to ta bitwa była, y, była niezbyt y, udana. Strzały niecelne, chyba y, z trzy, więc mogłem mieć spokojnie y, ponad trzy tysiące obrażeń. Na koniec jeszcze jedna sprawa. Y, Napisał do mnie gracz y, Artur o tym, że potrzebne są pieniądze dla Lilki, dla Lili, y, która niestety jest ciężko chora i potrzebuje pieniędzy na operację. Artur, co się stało? Na co potrzebne są Lilce te pieniądze?
No hej, tak jak Faja powiedział, zbieramy pieniądze dla małej Lili, która jest ciężko chora, ma po prostu rozległe wady serca, tak się urodziła i potrzebne jest około stu tysięcy złotych, które pozwoli wykonać bardzo trudną operację, która da tak naprawdę małej życie. Do dwudziestego października mamy czas na zebranie tej kwoty, pozostało nam jeszcze siedemdziesiąt sześć tysięcy. Może pomóc każdy, nieważne czy to pięć, dziesięć czy sto złotych, liczy się po prostu gest. Wystarczy wejść na stronę w w w kropka siepomaga kropka p l ukośnik Lilka i tam dokonać wpłaty, wesprzeć naszą akcję, za co ba-, bardzo, bardzo dziękujemy.
Wszystkie informacje oczywiście w linkie, w linku w opisie. Jeżeli chcecie, zobaczcie, tu wszystkie informacje są podane. No i wystarczy kliknąć wesprzyj i pomożemy Lilce. To nic, dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.